Witam was już w piętnastym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Subnautica Below Zero. W poprzednim odcinku, jak widzicie, od- odkryliśmy sobie nową bazę właśnie tutaj. Jeszcze nie wiem, co to jest, zaraz obadamy ją. I odkryliśmy też jakby tą... O, zapomniałem imienia na M. Megan, nie Me... No, ten, tam gdzie był pilot, ostatnia znana pozycja, tam też żeśmy, żeśmy zawitali. No i co, w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku chciałbym też obadać tutaj to miejsce, które żeśmy znaleźli w poprzednim. Odzyskać ten nasze, nasze moduły do Sea-Traka, które zostawiłem tam w jakiejś jaskini i jakby zrobić to trochę upgrade jeszcze naszej bazy, żeby, żeby coś dobudować. Więc taki jest plan na dzisiejszy odcinek, myślę. Więc dobra, tutaj mi się tak przypomniało, że właśnie jak nad tym rozmyślałem, że sobie zobaczymy w tych dziennikach yy, Margaret, o, to była Margaret właśnie, ale yy, chciałem zobaczyć personel, nie ma, mapy, mapy, mapy tutaj, bo to jest chyba to, baza Omega, baza Omega, Laboratorium Omega, właśnie tutaj jesteśmy teraz, na tych liliach wodnych, czyli mamy to, mamy to, mamy to odkryte już, to też, czy jest to nam jeszcze jedna na, na lądzie tutaj, czyli gdzieś po lewo od tej wyspy trzeba tam się też udać, będzie trzeba się tam. Też będzie się trzeba tam udać, a na razie, na, na razie zawitajmy sobie tutaj i zobaczmy, co tutaj się kryje przed nami. Jest jak tutaj już od razu widzę jakiś schemacik. Tak, płetwy ładujące, ulala, dobra. Teraz tak. Owoc po insencji. Zbierzmy sobie wicięce, zawsze się przydadzą. Czy to, czy to coś daje? Żywność, zdrowie. Okej. Ten sobie zebrał tak z, z dwie te roślinki. Czy tu jest jakieś światło, więc tam sobie podlecimy, ale na razie zobaczmy właśnie tak, laboratorium Omega. Co tu się to przed nami jeszcze kryje? Ja może, może lat-, latarkę bym zapalił i tak. Może, może w lewo, może w lewo polećmy. Kurczę, bo bez tego. Tak, doktor Daniel Valenti. Okej. Jakiś kolejny naukowiec. O, jakaś sztuka. Ale muzyka. O, zdjęcie. To była chyba sam. Lampa do aromet-, aromaterapii. Łóżko Danieli.
Okej. To było na, na, na tym zdjęciu to chyba była sam z Daniellą właśnie. I nic tu więcej już nie widzę. Więc wziąłbym sobie tylko tlen. Tlen właśnie i z naszego Sea-Traka i zaraz tam lecimy dalej poeksplorować sobie naszą tutaj bazę, bo widzę tutaj kopuła jakaś szklana. Dobra. dwieście metrów jest ta baza. Żeśmy ją tak przy, przypadkowo znaleźli. Bardzo przypadkowo. Jak sobie tutaj pływałem i szukałem tych jeszcze właśnie tych modułów. Tych modułów bym jeszcze poszukał dzisiaj w odcinku. Bo tak szukałem właśnie tych modułów i tak żeśmy znaleźli to. Pocztówka. Szkoda, że, że cię tu nie ma. O P D A. Dobra. Jakieś wirusy. Dobra. Tu coś więcej. Chyba już jest nie. Jaka muzyka? Dobra. Do tej kopuły mnie tu bardzo interesuje ta kopuła. P D A. Jakieś roślinki. Pływa. Tu wszystko pływa, wszystko pływa. Ta maszyna z, z wodą. O, kolejna kaseta z danymi. O, już miałem, niestety już miałem. Dobra, fotel dowódcy. To pamiętam z poprzedniej części. I tu chyba wszystko z tej kopuły, co bym mógł odkryć. To jest coś do naprawy może? Nie. No wątpię, czy coś tam naprawić, ale coś... Coś tu chyba rozsadziło to pomieszczenie. Tak to wygląda. Baterie, to jest jakiś, chyba, chyba jakiś reaktor. Dobra. Badania mutacji enzymu. O, ładowarka ogniw. O, już ją miałem, już ją miałem. Reaktor jądrowy, ulala. To nie będę musiał, to nie będę musiał chyba robić re- reaktora tego bioreaktora. Tylko od razu sobie zrobię reaktor jądrowy. Ulala. Coś tu jeszcze jest? Chyba już nic.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
To reaktor jądrowy się przyda. Ulala, dobra. To się nie spodziewałem, że odkryjemy akurat reaktor jądrowy w tej bazie. O, połączenie to od Alana. Odbierzmy je sobie.
That laboratory appeared to have been sabotaged intentionally. Do you know what it would have been used for?
Looked like maybe bacteriology. That's what the equipment was for anyway. Before a fire tornado ran through it, or something.
Do you think your sister had something to do with the destruction?
I don't know why she would, but the more I see on this planet, the less I know what to think. Who would want to destroy it?
Okej. Czyli coś zniszczyło to laboratorium. Ale tu jest chyba tylko takie wyjście. Z tą lampą, żeby tutaj nas przy-, przyciągnąć do, tej, do tego miejsca tutaj. Tak, tu jest głębsze te rzeczy. Chyba jest noc właśnie. Tam są te takie nieprzyjemne rybki. Tak, tam jest ten pilot, czyli bym się ta-, tam udał, żeby znaleźć więcej tych Tych schemacików tutaj. W tych kanionach. Brakuje mi jeszcze do upgrade'u chyba. Zaraz zobaczymy sobie. Jeszcze to właśnie muszę znaleźć jeszcze jedną, jedną tą jednostkę. Bo mi jej brakuje. Yy, tak, moduł dopalacza Seatraka. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko jeden potrzebuję znaleźć. Okej, tu jest to miejsce. No i dobra. Jeszcze tylko jeden, jeden moduł mi brakuje, jeden moduł. O, dobra. Znalazłem te tutaj nasze moduły. Więc ja, ja bym sobie od razu sobie się do nich podpiął od tyłu. Je wziął. Mm, wypłynąłbym sobie. Tu coś leży, tu coś leży. Jakiś moduł. Opuśćmy sobie Seatraka. Tak. O, moduł akwaryjny, dobra. To przygarnę, bo nie mam jeszcze. Okej, zasiądźmy tutaj. Tu, tu coś się w ogóle poobalało.
Detecting bow of an astronautical Soltransgov vessel nearby. Vessel name, Mercury two.
O, ty.
Inoperative.
Statek żeśmy odkryli kolejny. Ulala. Dobra. To mi się podoba, ale tutaj widziałem jeszcze jedną część. Właśnie, moduł akwaryjny. Tak, ulala, stateczek. Dobra. Teraz tak, jak się do niego wpływam? O, zwiędła lilia wodna. A, to są lilie wodne. Dobra, chcia-, chciałbym tylko wpł-, wpłynąć do tego statku, bym się wtedy czuł bezpiecznie trochę. Bezpiecznie bym się czuł. Tak, czy tu jest jakieś wejście? Hmm. Nie, no tutaj nie. Takie tylko... Taki jakiś silnik? Nie no. To nie może być bez niczego takiej struktura. A, o Jezu, dobra. Tu jest coś większego. To tego nie zauważyłem. Właściwie.
I am picking up the signature of an important item belonging to my people. I will share its location.
Okay.
Teraz P K osiem już miałem.
Signal location uploaded to P D A.
Z trzynaście koło kopalni. Dobra. I tu jest większy ten stateczek. Ulala.
Dobra. Takie rzeczy mi się podobają bardzo. O! I nie lubię się tak obijać o wszystko. Tak, tu jest chyba prawn i wejście. Tak, prawn i wejście, dobra. To sobie zeskanuję tego prawna. Znaczy prawna już mam, ale coś może być jeszcze? Chyba nie. Dobra, i tu jest wejście do tego statku. Okej, czyli tu, tu jest dużo prawnów. O, jakiś pi-, pi-, pióropusznik, sobie zeskanuję go. Tak, skrzynka. Chiński ziemniak, to z poprzedniej części pamiętam, z, z poprzedniej części, że był taki chiński ziemniak. Tak, tutaj szczawik trójkątny sobie zeskanujemy. Ramię wiertnicze już mamy je. Tak, e, woda, znaczy tlen. Oho. Czy ja mam, wziąłem, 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 dobra. Rozetnijmy sobie tą skrzynkę. To jest pręt paliwowy, to chyba do tego reaktora cośmy dzisiaj znaleźli. Tu jest to ramię wiertnicze, więc nie skanuję. O, ogniwo. Coś do, do naszego Sea-Trucka, więc tak. Ja bym poleciał najpierw do góry może. Do góry. Mm, tu są drzwi, więc sobie ro-, rozetniemy kulturalnie, no. Się komuś bijemy. No, tro-, trochę długo się rozcinają, ale to nie żaden problem. Okej. Elegancko, jakiś złom leży. Dobra. Jakieś większe pomieszczenie tutaj znalazłem. Ale tak, żeby się nie pogubić. Może najpierw, najpierw ten, ten poziom, żeby się nie pogubić. Yy, tu drzwi kolejne zaspawane, więc sobie rozetniemy. No, one się rozcinają, się rozcinają. Szybciutko. Okej, zapiszę sobie grę. Teraz tak, yy, co tu jest? A, chiński ziemniak kolejny, więc już sobie wyrzucę, bo już nie mam miejsca.
Seek fluid intake.
Okej. Kolejny chiński ziemniak. Strasznie dużo tego. Ale tak, brakuje mi tlenu, więc bym sobie szybko poleciał go odnowić do Sea-Trucka. Tak, żeby mieć fulla. Zaraz się tu wrócimy, zaraz się wrócimy.
Dobra, odnowimy sobie tlen. Odłożymy przy okazji rzeczy do schowków, które przydadzą nam się. Dobrze, że, że zrobiłem te moduły tutaj. Tak, nie chcę, nie chcę nazywać tego schowka, tylko cyk. Nie, jedzenia sobie zostawię. To. To jest ważne. No i to chyba wszystko. Tak, czy ja mam jakąś wodę? Woda, woda. Nie mam. Więc wypadałoby znaleźć jakąś wodę. Okej, tam mam albo jakąś pęcherzówkę, bo mam moduł fabrykatoryjny, więc można by było zawsze zrobić. Tylko tu chyba pęcherzówki nie żyją, to jest problem. Tlen. Tam byliśmy, tam już nic nie było. Tak, ten poziom zrobiony, czyli teraz idziemy jeszcze wyżej, a potem da, a potem niżej polecimy sobie. Jest tak wyżej tutaj. Op. Okej. Tam jeszcze były drzwi, więc pamiętam o tych drzwiach. Okej, czyli tam w te drzwi musimy wlecieć. Tutaj. Dobra. I już widzę coś, co się bardzo świeci w moją stronę. Jest ta jednostka. Okej. Dobra. Teraz tak. Yy, tutaj nie ma już nic. Ale coś tu może być jeszcze ciekawego. Jest tak, tlen. Tu był chyba... Właśnie tak. Tu chyba sterowali tym statkiem, ale tu coś widzę. Utwór szafy grającej. Okej. Szafa grająca się zawsze przyda, oczywiście. Tak, tu chyba nic więcej nie ma już na tym tym. Ale tu widzę wejście jakieś. Takie, o, jakiś korytarz. Ja gdzieś właśnie wyleciałem, zbiorę sobie wicięcia, bo się zawsze przydadzą. Ja wyleciałem aktualnie, nie mam pojęcia gdzie. O, jest woda. Okej.
Vital signs stabilizing.
Super, dobra. Tu jest wyjście. Wezmę, wezmę sobie tlen oczywiście. Tu jest wyjście jakieś. Tak, yy, woda. O, teraz znalazłem maga- magazyn. Jest tak, tej wody jeszcze nie, jeszcze nie będę pić, bo nie mam po co. Kolejne wicięce. Okej. Wicięców nigdy za mało.
Okej, tu coś. O P D A. Dobra. Uszkodzony napęd Stefanos. Okej. Bateria. Cyk, tak. Żeby niczego nie pominąć tutaj. Dobra, tam byłem, tam byłem, tam byłem, czyli jeszcze tu widziałem przejście do kolejnych pomieszczeń. P D A. Tęsknię za tobą, Elliot. To fragment wzmocnionego skafandra. Chyba się ryba zbugowała trochę. Wzmocniony skafander nurkowy. No. Jakaś do-, dodatkowa och-, ochrona będzie na naszego ciała tutaj. Bardzo mi się to podoba. Czyli żeśmy znowu, znowu odkryli sporo rzeczy nowych. Kolejne P D A. Ale dobra, bo nam już trochę tlenu brakuje. A do wyjścia trochę daleko.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Ja już bym się wracał. Ważę roślinka, roślinka, roślinka. Okej, roślinka uratowała trochę sytuację. Tam byliśmy, tu jeszcze nie było nas. Gdzie roślinka kolejna. Więcej wicieńców. Mam, mam miejsce w magazynie, więc na spokojnie. A tutaj, tu mam kolejną tą jednostkę. Okej. Tu jest jakieś kolejne wyjście. Co nim polecę. Tędy chyba jeszcze nie, nie byłem. Zbiornik na obce formy życia. Ile tu jest rzeczy w tym statku, jak ja dobrze, że ja go odkryłem. Dobra, P D A kolejne. Okej. No, tu widzę jakieś drzwi i jesteśmy w miejscu,
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
gdzie już poznaję, ale... Ja teraz wiem, gdzie jestem. Dzięki, ty, dzięki tym drzwiom. Tutaj. A czy ja pominąłem w ogóle... A, bo myśmy tam, myśmy tam na, na, na dół nie wpływali, pamiętam właśnie. Czyli dobra, jeszcze, jeszcze tylko nam został dół i mamy wszystko gotowe z tego statku. Cieszę się bardzo. O, dzień się jeszcze zrobił. Więc tak. Co, na, co nam jest potrzebne do, do tej jednostki, równo, do tej jednostki przetwarzania sygnału? O, skafander, tytan, włókna syntetyczne, ale z czego się robi te włókna? Ścinek spiralencji. Okej, złoto, ruda srebra i próbka korala stołowego. Okej, uraninit. Ale to bym sobie od, od razu mógł zrobić nawet dzisiaj. Chyba jak, jak mi starczy jeszcze czasu odcinka. Dobra. Wylatujmy sobie. Tak. Mm, tutaj byliśmy. Jeszcze tam, jeszcze, jeszcze to jeden. Okej.
Cyk. Teraz jeszcze na dół. To był ten zbiornik. To też sobie musimy umieścić go w bazie może. W tym dużym pomieszczeniu sobie go umieszczę. Czyli bazy już chyba dzisiaj nie zdążymy zrobić więcej. Rozetniemy sobie te drzwi. Dobra, hop, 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 dawaj, dawaj. Okej. I tak, co tu jeszcze znajdziemy? Tu jest wejście. Okej, tu jest reaktor, czyli można reaktor znaleźć w kilku miejscach nawet. Teraz skrzynka. Dobra, czyli, czyli na, na, nawet jakbym nie odkrył tej bazy tam, to bym znalazł ten reaktor jednak. I tak. Tak. Yy, tu więcej tych prętów. Bardzo mnie to cieszy, tam jest więcej jeszcze tych prętów. Ale tam się mogę dostać wynosząc to. A do tego jest nam potrzebne yy, działko grawitacyjne, którego nie mamy niestety zrobionego. I żałuję. Zestaw elektryczny baterii tytan. To ja bym teraz... Zestaw elektryczny. Dobra. Yy, ruda srebra. Ruda srebra jest nam potrzebna. Gdzie jest Seatruck? Tam jest Seatruck.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Znalazłem szybko rudę srebra. I bym się tu wrócił, bo tu jest z tej strony. Dwie rudy srebra potrzebuję. Dobra. Szybko lecimy po... Misja po rudy srebra. Hop. Teraz tak, gdzie jest stacja? Gdzie jest... Yy... Do stacji Delta, to my jesteśmy daleko. Ulala, dobra. To chyba zajmiemy się tym jeszcze w następnym odcinku się tym zajmiemy, myślę. Że yy, wrócę się tutaj z tym, z, z, z działkiem antygrawitacyjnym. Znaczy no, z grawitacyjnym, żeby, żeby sobie tutaj zrobić to, bo tam jest, są fajne rzeczy. Chciałbym je bardzo odblokować jeszcze. To się wypływało skąd? Z tej strony chyba. Na bank gdzieś stąd się wypływało. Tu? Tu? Chyba tu. Okej. Jeszcze sprawdzę, czy się stąd, na, na, na pewno stąd wypływało. Tak, tutaj to było, tak?
Te klocki. Tak, tutaj. Czy, czy coś jeszcze jest, że na tym odcinku już to wszystko po-, poeksplorować? No już tu wszystko wy-, wyeksplorowaliśmy już wszystko. Więc tak, ja się wrócę tutaj, tutaj na następny odcinek się tutaj wrócę z działkiem grawitacyjnym. No i co? Myślę, że mogę się z wami pożegnać już w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!